Cześć, witajcie serdecznie na tym kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj bardzo znany polski zryw narodowy zwany Powstaniem Warszawskim. No to co? Zaczynamy! Powstanie wybuchło 1 sierpnia 1944 roku o godzinie 17. Ale czy na pewno? No właśnie nie, ponieważ godzina 17, tak zwana godzina W, była umowną godziną ostatecznego wybuchu powstania, jednak walki rozpoczęły się trochę wcześniej, w mniejszym lub większym stopniu, m.in. na Woli. W czasie godziny W i zaraz po niej powstańcy opanowali całe Stare Miasto i część Śródmieścia. Bardzo zażarcie walczono o siedzibę Gestapo w Alei Szucha. Powstańcy opanowali większość najważniejszych budynków Warszawy, w tym największy budynek ówczesnej Warszawy, Prudential. Także opanowali część Mokotowa i Ochoty. Powstańcy na prawym brzegu Wisły opanowali część Pragi, część Grochowa, Targówek i Bródna. 1 sierpnia powstańcy stracili 2000 ludzi, a Niemcy stracili trochę mniej, bo 500 ludzi. Trzeba też wspomnieć, ile było naszych. Naszych było około 35,5 tysiąca. Wydaje się to dużo, ale jedynie tylko 3,5 tysiąca z nich było uzbrojonych. Niemców natomiast było 17 tysięcy dobrze wyszkolonych i świetnie uzbrojonych żołnierzy. Ale jaka była geneza wybuchu powstania? Ona była taka, że na prawym brzegu Wisły byli Ruscy, a nikt nie chciał wpaść Stalinowi w łapy. A gdyby udało się opanować lewą część Warszawy, to postawiono by Sowietów przed faktem dokonanym. 2 sierpnia powstańcy na Woli z oddziału Radosław przejęli dwa niemieckie czołgi Pantera. W ten sam dzień w Śródmieściu inni powstańcy zdobyli niemieckie działo pancerne Hetzer. W nocy z 4 na 5 sierpnia alianckie samoloty dokonały zrzutów z amunicją, z bronią i innymi rzeczami do powstańczej Warszawy. 5 sierpnia miała miejsce Czarna Sobota, czyli masowe ludobójstwo ludności cywilnej przez Niemców na Woli. Wtedy właśnie z rąk niemieckich zginęło ponad 50 tysięcy cywilów. 8 sierpnia odsłonięto w restauracji Adria tablicę upamiętniającą Jana Krysta, żołnierza Armii Krajowej, który w pojedynkę zabił trzech gestapowców, akcję przypłacając życiem. W Śródmieściu i na Starym Mieście swoją działalność rozpoczęła Poczta Harcerska. 9 sierpnia niemieckie władze administracyjne próbowały uciec z pałacu Bryla. Jednak w trakcie ich ucieczki Polacy jednym celnym strzałem zabili zastępcę gubernatora Huberta Hummela. 11 sierpnia Niemcy zniszczyli radiostację Burza. A tak w ogóle podczas powstania nasi nadawali komunikaty radiowe poprzez głośniki.
W dzienniku PPS, tak zwanej Warszawiance, żydowska organizacja bojowa nadała odzew, żeby ludzie dołączali się do oddziałów powstańczych i zawalczyli z Niemcami. W tym dniu Wojskowy Sąd Specjalny wydał pierwszy wyrok śmierci podczas powstania na akowcach, którzy obrabowali płonące domy. 12 sierpnia Niemcy po raz pierwszy użyli Goliata. Na Ochocie mordowali masowo ludzi. Kłuli bagnetami starców i chorych, gwałcili i mordowali kobiety. 13 sierpnia Polacy zdobyli pojazd SDKFZ 301. Nie wiedzieli, że jest to pojazd wypełniony materiałem wybuchowym, a na dodatek z zapalnikiem czasowym. I o godzinie 19 na ulicy Kilińskiego rozległo się ogromne łubudu. Materiał wybuchowy wybuchł. Zginęło 300 osób, a w rannych był sam generał Bór-Komorowski. W kinie Palladium odbył się pierwszy pokaz powstańczej kroniki filmowej. 14 sierpnia o godzinie 10:30 generał Tadeusz Bór-Komorowski wydał rozkaz, żeby sprowadzić z odsieczą do Warszawy wszystkie jako tako uzbrojone jednostki Armii Krajowej spoza terytorium Warszawy. Na Powiślu żołnierze z grupy Krybara zdobyli niemiecki transporter SDKFZ 251. W tym samym dniu, podczas zrzutów dla powstańców, z nieba spadły trzy transportery, dwa brytyjskie i jeden polski. 15 sierpnia jest Dniem Wojska Polskiego, a nasi powstańcy nie zapomnieli o tym i hucznie świętowali. Niemcy po raz pierwszy w walkach użyli najcięższy moździerz Karl kalibru 600 mm. Ruscy nie oszczędzali Warszawy. Ich bombowce z ogromną zaciekłością bombardowały lotnisko na Okęciu, zostawiając z niego tylko gruzy. Przez prawie cały następny tydzień nie działy się zbytnio interesujące rzeczy. Dopiero 21 sierpnia powstańcy z oddziału Kampinos ruszyli, by połączyć Starówkę z Żoliborzem. Niestety nie udało im się. Ale za to inni powstańcy w Śródmieściu odnieśli niemałe sukcesy, bo przejęli magazyny Herdwiga przy ulicy Targowej. Także Niemcy wysadzili więzienie Pawiak, ale nadal trwały walki o Czerniaków. Powstańcy odparli atak niemiecki, ale okupili go ogromnymi stratami. Ale za to Niemcy też mieli niemałe straty. W nocy z 21 na 22 sierpnia powstańcy postanowili po raz kolejny spróbować połączyć Starówkę z Żoliborzem, tym razem większymi siłami, ponad 1000 żołnierzy.
Gdy byli przy torach, rozległy się strzały z bunkrów, pociągu pancernego, Cytadeli i dworca Gdańskiego. Powstańcy wiedzieli, że nie dadzą rady z obroną niemiecką, więc się wycofali. Chociaż były takie oddziały, które wdarły się w głąb pozycji niemieckich. 23 sierpnia grupa powstańców licząca około 250 żołnierzy zajęła Kościół Świętego Krzyża, a także sąsiadujący z nim budynek komendy policji. Po dwóch dniach walk 23 sierpnia powstańcy zajęli stację telefoniczną przy ulicy Piusa XI, tak zwaną Małą Pastę. Nie udał się atak powstańców z grupy Karebara na uniwersytet. Powstańcy przełamali wszystkie punkty oporu, a gdy wyszli na dziedziniec, przytłoczył ich niemiecki ogień zaporowy. W trakcie szturmu na uniwersytet udział brały pojazdy takie jak Szary Wilk i sławny powstańczy transporter opancerzony Kubuś. Na Starówce w piwnicach leżało 8 tysięcy rannych. Brakowało leków, opatrunków i innych rzeczy i rozprzestrzeniała się epidemia czerwonki. W rano 31 sierpnia Niemcy ruszyli z generalnym szturmem na Starówkę przy użyciu artylerii i lotnictwa. Uderzyli na naszych ze wszystkich stron, jednak nasi się nie ugięli i odparli niemiecki szturm. Jednak Niemcy zajęli zakłady Fiata. Dnia 2 września niestety upadło Stare Miasto. Kanałami przetransportowano 5000 żołnierzy, w tym 3000 rannych, a także 6000 cywilów. Na Starówce pozostało 35 tysięcy osób, w tym 7,5 tysiąca rannych. Niemcy dopuścili się kolejnych masowych mordów i tylko w tym dniu na Starówce zabili około 1300 osób. Niemcy 6 września uderzyli na Powiśle. Tamtejsi powstańcy nie mieli szans obronić Powiśla. Zaczęli się wycofywać i wieczorem Niemcy zajęli całą dzielnicę. 8 września Niemcy ruszyli na Śródmieście Północne. Wehrmacht uderzył taką siłą, że nasi zmuszeni byli poddać gmach Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, Kościół Świętego Krzyża i Komendę Policji na krakowskim Przedmieściu. Dnia 11 września Niemcy ruszyli z głównym uderzeniem na Powiśle Czerniakowskie, poprzedzając atak bombardowaniem. Ruszyli z czterech kierunków: z mostu Poniatowskiego, ze stacji pomp, ze Sejmu, a także z Muzeum Narodowego. W tym, że celem dwóch pierwszych kierunków uderzeń było odcięcie Powiśla Czerniakowskiego od Śródmieścia. 13 września na Pradze wylądowały pierwsze oddziały rosyjskie. Niemcy w obawie przed Sowietami wysadzili wszystkie mosty w Warszawie.
Powstańcy wymęczeni oddali port Czerniakowski. 14 września po czterodniowych walkach Armia Czerwona razem z pierwszą Armią Wojska Polskiego zajęły Pragę i Saską Kępę. 24 września Heinrich Himmler wygłosił przemówienie, w którym jasno podkreślił, że Warszawa ma zostać zrównana z ziemią. 28 września trzykrotnie silniejsze siły Wehrmachtu wspierane przez czołgi, artylerię i broń ciężką ruszyły na powstańcze siły na Żoliborzu. 1 października był pierwszym dniem zawieszenia broni. W sztabie polskim trwały rozmowy w sprawie kapitulacji. 2 października o godzinie 21 wszystko umilkło. Wtedy rozpoczęły się rozmowy kapitulacyjne. I tak zakończyła się 63-dniowa walka, bardzo heroiczna walka o chociaż tę namiastkę wolności. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli on się Wam spodobał, to nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tego kanału, lajkowaniu, komentowaniu i kliknięciu dzwoneczka. Widzimy się w kolejnych odcinkach historycznych i nie tylko. No to cześć!